Cześć! Dziś pokażę Wam, jak rozwiązać kolejne zadanie z arkusza diagnostycznego. Jeżeli jeszcze nie subskrybujecie tego kanału, to serdecznie zachęcam. A teraz zaczynamy. Mamy funkcję kwadratową daną w postaci ogólnej. Mamy współczynniki a, b i c, które są liczbami rzeczywistymi, a oczywiście różne od zera i c mniejsze od zera oraz funkcja f nie ma miejsc zerowych. Kiedy funkcja kwadratowa nie ma miejsc zerowych? No wtedy, kiedy delta jest mniejsza od zera. I zobaczmy, o co nas pytają. Pytają nas, jakie jest położenie wykresu, w całości nad osią czy pod osią. Dobra. Czyli właściwie mamy dwie sytuacje. Albo nad osią, albo pod osią. Może tu jeszcze tą oś Y sobie dorobimy. I tutaj właściwie już korzystamy z tej informacji, że delta jest mniejsza od zera, bo nie mamy miejsc zerowych, czyli cała parabola jest nad osią, nie ma punktów wspólnych z osią x, bo wtedy mielibyśmy miejsca zerowe. I druga sytuacja, parabola jest pod osią, no i tutaj również nie ma miejsc zerowych. No widzimy, że nie dotyka osi x. Dobrze. No i kolejna informacja to jest współczynnik c mniejszy od zera. Współczynnik c, czyli ten ostatni wyraz naszej funkcji kwadratowej, mówi nam o tym, jak wysoko funkcja przecina oś O Y. Ten punkt ma być poniżej zera. Czyli tak naprawdę, jeśli chodzi o te dwa wykresy, no to poniżej zera jesteśmy w drugiej sytuacji, tutaj. Ponieważ w pierwszej sytuacji c jest większe od zera. Ten punkt jest nad osią. Dlatego jasnym już jest, że tak musi wyglądać nasz wykres. W takim razie musi być położony pod osią, ponieważ no, ramiona naszej paraboli są skierowane w dół, więc współczynnik a musi być ujemny. No i delta mniejsza od zera, czyli mamy odpowiedź pierwszą. Czyli ostatecznie B jeden. Przejdźmy dalej. Dany jest układ równań i mamy przedstawić interpretację geometryczną tego układu. Na pewno to zadanie możemy rozwiązać na kilka sposobów. Można na przykład pokusić się o rozwiązanie tego układu równań i ma to sens, dlatego że każdy z tych punktów, który byłby rozwiązaniem tego układu, jest inny. Dlatego po rozwiązaniu tego układu będziemy mieli ostateczną odpowiedź, a możemy też po prostu przeanalizować wykresy. Więc może tak zrobimy. Pierwszy wykres.
Współczynnik a jest równy jeden, czyli to, co stoi przy x, czyli w domyśle jeden, więc funkcja musi być rosnąca. B jest równe minus jeden, więc to oznacza, że przecina oś y w punkcie minus jeden, czyli pod osią. Czyli szukamy funkcji rosnącej, przecinającej oś y na wysokości minus jeden. I gdzie mamy taką funkcję? Tutaj mamy funkcję rosnącą, przecinającą oś y w punkcie minus jeden, czyli zgadza się. Oraz tutaj funkcja rosnąca, przecinająca oś y w punkcie minus jeden. W C i D również mamy tutaj funkcje rosnące, ale przecinające w punkcie jeden, więc one odpadają. Zobaczmy, co z drugą funkcją. Współczynnik a jest równy minus jeden, więc to oznacza, że ta funkcja jest malejąca i tutaj przeciwnie ma przecinać oś O Y w punkcie jeden. Czyli szukamy funkcji malejącej, przecinającej oś y na minus jeden, na jedynce. No i właściwie tutaj już mamy tylko jedną taką funkcję. Funkcja malejąca, przecinająca oś O Y w punkcie jeden. Możemy jeszcze sprawdzić drugą. Mieliśmy już tylko dwa wykresy do wyboru. Ta też jest malejąca, ale przecina oś O Y w punkcie minus jeden. Czyli ostatecznie mamy tutaj odpowiedź A. Idziemy dalej. Zadanie jedenaste. Dany jest wielomian w od x dla każdej liczby rzeczywistej x. Mamy spróbować rozłożyć ten wielomian na czynniki. No to spróbujemy go rozłożyć. Spróbujemy tutaj zastosować metodę grupowania. Widzimy, że możemy mieć ona tutaj sens, dlatego że mamy cztery wyrazy, a jeśli mamy cztery wyrazy, to możemy pogrupować je w pary. I z każdej pary wyciągnąć maksymalnie ile się da przed nawias. To tak zrobimy. Niech już zostaną takie pary, jakie są. Z pierwszej pary maksymalnie mogę wyciągnąć przed nawias x kwadrat i wtedy w nawiasie zostanie x minus dwa. I z drugiego nawiasu widzę, że będę musiała wyciągnąć minus trzy, żeby znaki w obu nawiasach były takie same. Czyli jak wyciągnę minus trzy, to w nawiasie zostanie x i minus dwa.
W metodzie grupowania bardzo ważne jest to, że po wyciągnięciu z każdej pary to, co zostaje nam w nawiasach, musi być takie same. No i kolejny krok, skoro to są takie same tutaj czynniki, to możemy je znowu wyłączyć przed nawias. Czyli wyłączam x minus dwa przed nawias i zostaje mi w nawiasie x kwadrat minus trzy. Więcej nie chcę, żebyśmy rozkładali, więc poszukajmy, czy mamy taką odpowiedź x minus dwa, x kwadrat minus trzy, czyli odpowiedź B. I mamy kolejne zadanie. Mamy tutaj równanie, ułamek algebraiczny i musimy zbadać, ile rozwiązań ma to równanie. To zapiszmy je sobie. Przy ułamkach algebraicznych, przy tych wyrażeniach wymiernych bardzo ważne jest to, aby w pierwszej kolejności określić dziedzinę. Za dziedzinę odpowiada mianownik naszego ułamka, czyli trzeba się zastanowić, jakie liczby wyzerują nam mianownik. I tutaj możemy się posiłkować dodatkowymi równaniami, czyli sprawdzimy, kiedy trzy x minus pięć jest zerem i kiedy trzy minus dwa x jest zerem. Dzielimy na trzy, czyli x jest równe pięć trzecich. I drugie. I to będą trzy drugie. Czyli naszą dziedziną są liczby rzeczywiste bez tych dwóch liczb, które nam tutaj wyszły. Czyli trzy drugie i pięć trzecich. Tych liczb nie wolno nam używać. Jeśli chodzi natomiast o rozwiązania tego równania, to za rozwiązania odpowiedzialny jest licznik. Czyli sprawdzimy, kiedy wyzerują się, kiedy wyzerują się oba te nawiasy, czyli cztery minus x, kiedy jest zerem. No to akurat w wypadku, kiedy x jest równe cztery i dwa x minus trzy jest równe zero. Czyli te dwie liczby, cztery i trzy drugie, będą rozwiązaniami, ale musimy jeszcze sprawdzić, czy przypadkiem nie zostaną te liczby wykluczone przez dziedzinę. I sprawdzam, czy liczba cztery należy do dziedziny. Czwórka jak najbardziej należy do dziedziny, natomiast trzy drugie do dziedziny nie należy. Wykluczyliśmy trzy drugie. Dlatego ostatecznie całe to równanie ma tylko jedno rozwiązanie.
I przejdźmy dalej. Mamy tutaj nierówność do rozwiązania i odpowiedź na pytanie, jaka jest największa liczba całkowita, która spełnia tę nierówność. No to trzeba rozwiązać to równanie. Problematyczne mogą być tutaj ułamki, więc na początek pomnożę cał, całą tę nierówność przez sześć, czyli mamy sześć razy dwa to dwanaście, sześć i dwa się skróci, zostanie nam trzy, czyli trzy iks. Potem sześć i trzy się skróci, zostanie dwa. I trzy razy sześć to będzie minus osiemnaście tutaj. No i teraz ta nierówność jest już naprawdę prosta. Możemy to wszystko sobie posegregować, czyli x zrzucić na jedną stronę, liczbę na drugą. Czyli mamy minus pięć iks większe lub równe od minus trzydzieści i podzielę obustronnie przez minus piątkę. Pamiętając o tym, że gdy dzielę przez liczbę ujemną, to w nierównościach kierunek nierówności się zmienia. Czyli będzie x mniejszy lub równy od sześć. Naszkicujmy sobie to rozwiązanie. Zaznaczamy szóstkę, kółeczko domknięte, wartości mniejsze. I tu jest nasze rozwiązanie, czyli x należy od minus nieskończoności do szóstki. No i mamy wybrać największą liczbę całkowitą należącą do tego przedziału, czyli tą liczbą jest szóstka, czyli odpowiedź A. Jeszcze jedno zadanie. Wykaż, że dla każdej liczby naturalnej n wyrażenie pięć n kwadrat plus piętnaście n jest podzielne przez dziesięć. Ok. Czyli mamy pięć n kwadrat plus piętnaście n. No i problem polega na tym, że musimy jakoś poprzekształcać to wyrażenie. Nie bardzo nam tutaj pasuje dodawanie. Jeśli chodzi o podzielność, to przy podzielności najlepiej sprawdza się forma iloczynu, więc postaramy się może na początek wyciągnąć coś przed nawias, tak żeby z dodawania zrobić jednak mnożenie. Więc w pierwszym kroku wyciągnę najwięcej, ile się da przed nawias, czyli to będzie pięć n. Wtedy w nawiasie zostanie nam n plus trzy.
I to już nam daje to, że tutaj jest mnożenie, no drogę w dobrym kierunku. Mamy teraz pokazać, że taki iloczyn jest podzielny przez dziesięć. No i kiedy liczba będzie podzielna przez dziesięć? Liczba będzie podzielna przez dziesięć wtedy, kiedy będzie podzielna przez dwa i przez pięć jednocześnie. Czyli tak, jeszcze raz. Będzie podzielna przez dziesięć, gdy będzie podzielna przez dwa i przez pięć jednocześnie. Teraz zastanówmy się, jak sprawdzić, co się dzieje z tym iloczynem. Czyli tak, pięć n i n plus trzy. Sprawdźmy, co się dzieje, kiedy nasze n będzie liczbą parzystą. I sprawdzimy, co się dzieje, kiedy n będzie liczbą nieparzystą. Dobra, przepiszę jeszcze raz to wyrażenie. Jeżeli n będzie liczbą parzystą, to tak. Tutaj będziemy mieli właściwie od razu podzielność przez dziesięć, no bo pięć razy liczba parzysta to będzie nam dawało tutaj od razu dziesiątkę. Czyli tutaj będziemy mieli pełne dziesiątki, a natomiast tutaj będziemy mieli jakąś liczbę nieparzystą. No bo tak, byłoby na przykład pięć razy dwa to dziesięć, pięć razy cztery to dwadzieścia. No i tutaj od razu mamy tą podzielność przez dziesięć. Czyli tutaj sprawa jest załatwiona. Co się dzieje, gdy n jest nieparzyste? Kiedy n będzie nieparzyste, to pierwszy czynnik będzie nam generował tutaj liczby podzielne przez pięć. Natomiast nawias, czyli n plus trzy, będzie nam dawało w wyniku liczby parzyste. Liczby parzyste, więc w domyśle podzielne przez dwa. Czyli udało nam się pokazać w obu przypadkach, że gdy n jest parzyste i gdy n jest nieparzyste, że będziemy mieli podzielność przez dziesięć tego oto wyrażenia. Bardzo serdecznie dziękuję Wam za udział w tej lekcji i do zobaczenia w następnym odcinku.